Благоволив дарувати їм миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
W listopadzie, miesiącu modlitw za zmarłych, we Lwowie tradycyjnie odbyło się spotkanie rodzin Fundacji Dajmy Nadzieję, których dzieci już odeszły do wieczności. Coroczne wydarzenie to czas wspólnej modlitwy, wzajemnego wsparcia i pamięci o dzieciach, których życie, choć krótkie, pozostawiło głęboki ślad, żywą miłość i jasne wspomnienia. Spotkanie tradycyjnie rozpoczęło się mszą świętą w Bazylice Metropolitalnej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, której przewodniczył ksiądz Aleksander Kusyj, który w swoim kazaniu podkreślił, że choroba i cierpienie nie są karą, jak nam się czasem wydaje, lecz wręcz przeciwnie, błogosławieństwem, dzięki któremu człowiek uczy się bezinteresownej miłości. Po wspólnej modlitwie rodzice zebrali się w siedzibie Fundacji Dajmy Nadzieję, aby porozmawiać i spędzić czas razem w atmosferze wsparcia i gościnności. Takie spotkania pomagają nie tylko zachować pamięć o dzieciach, ale także znaleźć ukojenie we wspólnocie ludzi, którzy przeszli podobną drogę. Te spotkania pokazują, że miłość nie kończy się wraz ze śmiercią, zmienia jedynie formę. Fundacja Dajmy Nadzieję od ponad dziesięciu lat opiekuje się rodzinami i dziećmi z nieuleczalnymi chorobami mieszkającymi we Lwowie i regionie, zapewniając im wsparcie medyczne, psychologiczne i duchowe bezpośrednio w domu. Zespół fundacji pomaga nie tylko małym pacjentom, ale także ich rodzinom przejść przez trudną drogę choroby z godnością, otaczając ich troską i miłością.